Nowoczesne biurowce, szpitale, hotele najczęściej posiadają wentylację mechaniczną, w której około osiemdziesiąt procent powietrza krąży w obiegu zamkniętym. Oznacza to, że zużyte powietrze z jednego pomieszczenia nie jest wyrzucane z budynku, tylko otrzymuje dodatek świeżego powietrza, po czym jest podgrzewane i powraca do reszty pomieszczeń. Technologia ta pozwala zaoszczędzić ogromne ilości energii, rzędu sześćdziesiąt procent. Dlatego stała się standardem w dzisiejszym budownictwie. Standardowo w wentylacji stosuje się filtry klasy G cztery. Zastosowanie filtrów wyższej klasy zapewnia lepszą filtrację powietrza, ale powoduje ich zatykanie, zwłaszcza w ośrodkach przemysłowych przy dużym zapyleniu i smogu. Filtry wyższej klasy są niezwykle drogie w eksploatacji, dlatego ich stosowanie jest stosunkowo rzadkie. Ogranicza się do obiektów specjalnych jak laboratoria czy sale operacyjne. Gdyby koronawirusa powiększyć do wielkości piłki nożnej, to bramka, odpowiadająca wielkości przestrzeni między włóknami filtra, byłaby wysokości wieży Eiffla. Wysokiej klasy filtry obiegowe wyłapują zaledwie piętnaście procent wirusów i bakterii. Po pojawieniu się w dwa tysiące dziewiętnastym roku nowego wirusa z Chin, standardowa instalacja wentylacyjna zaczęła stwarzać śmiertelne zagrożenie dla ludzi. Bardzo skutecznym sposobem na poradzenie sobie z zaistniałym problemem jest naświetlanie wnętrza kanału wentylacyjnego intensywnym promieniowaniem U V C, które jest w stanie zneutralizować do dziewięćdziesięciu dziewięciu procent wirusów, bakterii i grzybów. Lampy serii U V C sto dziewięćdziesiąt firmy OTECH są idealnym rozwiązaniem, ponieważ zostały zaprojektowane, by połączyć wysoką wydajność neutralizowania mikroorganizmów z niewielkimi rozmiarami lampy i łatwością montażu niemal na każdym rodzaju przewodu wentylacyjnego. W obecnych czasach klienci hotelowi, a zwłaszcza klienci korporacyjni, zaczęli przywiązywać wysoką wagę do bezpieczeństwa sanitarnego. W nowoczesnych hotelach bezpieczeństwo wentylacji jest dziś równie ważne jak dobre jedzenie i wygodne łóżko. Lampy sterylizacyjne do wentylacji koniecznie muszą posiadać czujniki kontrolujące pracę promienników. Kontrolowana jest temperatura, natężenie promieniowania U V C i inne parametry. Zapewnia to trzy ważne korzyści. Korzyść pierwsza to ciągła kontrola natężenia promieniowania U V C. Zapewnia ona bezpieczną pracę wentylacji pod względem eliminacji wirusów i bakterii.
Korzyść druga to możliwość wydłużenia czasu eksploatacji promienników z dziewięciu tysięcy godzin aż do piętnastu tysięcy godzin. Gdy promienniki U V C pracują bez kontroli, dla bezpieczeństwa musimy je wymieniać co dziewięć tysięcy godzin. A w układzie z kontrolą pracy wymieniamy promienniki, gdy natężenie promieniowania U V C spadnie o dwadzieścia pięć procent. Przekłada się to na blisko dwukrotnie wydłużony czas eksploatacji. Korzyść trzecia to możliwość wykrywania pożarów w obiekcie lub centrali wentylacyjnej. Podczas pożaru dochodzi do gwałtownego wzrostu temperatury, wtedy urządzenie natychmiast powiadamia przez Modbus system nadzoru budynku lub centralę przeciwpożarową. Dodatkowo dzięki magistrali Modbus możemy zdalnie kontrolować pracę wszystkich lamp zainstalowanych w budynku, zapewniając najwyższy standard bezpieczeństwa sanitarnego. Lampy serii U V C sto dziewięćdziesiąt posiadają dodatkowe zabezpieczenia przeciwprzepięciowe. dziewięćdziesiąt procent awarii statycznych urządzeń elektrycznych, takich jak lampy sterylizujące, ma swoje źródło w wyładowaniach atmosferycznych i przepięciach elektrycznych. Dlatego firma OTECH przywiązuje bardzo dużą wagę do zabezpieczeń przeciwprzepięciowych. W lampach U V C sto dziewięćdziesiąt M od strony sieci energetycznej zastosowano sześć zabezpieczeń likwidujących przepięcia. Budowa lampy zapewnia łatwy montaż, demontaż i obsługę. Uniezależnia użytkownika od konieczności korzystania z serwisów firm specjalistycznych. Pomimo niewielkich rozmiarów lampy serii U V C sto dziewięćdziesiąt uzyskano bardzo dużą efektywność sterylizacji dzięki zastosowaniu dwóch wysokiej jakości bezozonowych promienników Philips oraz aluminiowego odbłyśnika.